Siewcy Ewangelii Ojcu Pio, ubóstwo i wiarę Twe serce wybrało, jak kochać Jezusa nam pokazało. Rozdawałaś łaski sierotom ubogim, a błądzących w mroku zawracałeś z drogi. W ciszy i skupieniu świecę dziś zapalę, ku Twojej pamięci oraz Bożej chwale. Siewco Ewangelii i Słowa Świętego, wysłuchaj modlitwy serca nieszczęsnego. Czytam Twoje myśli dla nas zapisane, to pozostawiony dla świata testament. Jak miłować rany Zbawcy grzechu świata, z godnością wędrować poprzez ziemskie lata. To nowy drogowskaz godny uwielbienia dla wszystkich, co pragną z grzechu wybawienia. Niechaj Twoje łaski zdrojem na nas spłyną, wyjednaj je dla nas i naszym rodzinom.
Poprowadź mnie daleko stąd, chcę słyszeć Twój głos. Zatrzymaj czas, zatrzymaj nas, chwyć moją dłoń i pozwól mi choć jeden raz spojrzenie Twe skraść. W Twoich oczach niebo, w Twoich rękach jest mój dom. W Twoich oczach, w Twoich rękach, w Twoich oczach niebo, w Twoich rękach jest mój dom. W Twoich oczach, w Twoich rękach. Twój każdy szept, jak ciepły deszcz, rozjaśni mą twarz. Unosi mnie, zabiera strach, znów życie mam. Twa mocna dłoń mym Jest, odpocząć w niej chcę. W Twoich oczach niebo, w Twoich rękach jest mój dom. W Twoich oczach, w Twoich rękach, w Twoich oczach niebo, w Twoich rękach jest mój dom. W Twoich oczach, w Twoich rękach, w Twoich oczach niebo, w Twoich rękach jest mój dom. W Twoich oczach niebo, w Twoich rękach jest mój dom.